Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem trochę o kandidzie i o innych infekcjach grzybiczych. Swego czasu, kilka lat temu, infekcje grzybicze i candida były tematem bardzo popularnym, to znaczy jeżeli ktoś miał jakieś niespecyficzne objawy, to bardzo często diagnozowało się u niego candidę, na przykład jeżeli miał ktoś jakieś problemy skórne, problemy jelitowe, jakąś ospałość po posiłkach czy złą reakcję na cukry, to bardzo często mówiło się o candidzie. Dzisiaj ten temat już na pewno nie jest aż tak popularny jak kiedyś, ale rzeczywiście jak najbardziej nadal występuje i osoby z candidą czy z infekcjami grzybiczymi jak najbardziej występują. Jeżeli chodzi o przyczyny powstawania właśnie candidy czy rozwijania candidy, to są one takie standardowe, jeżeli chodzi po prostu o niezdrowy styl życia i pogorszenie odporności, czy to będzie stosowanie antybiotyków, zaburzenia hormonalne w ciele, cukrzyca, stosowanie niektórych leków czy innych środków po prostu farmaceutycznych, ale na przykład też jeżeli zostawiamy nasze ciało mokre przez dłuższy czas, też może to wpływać na rozwijanie candidy, co jest bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o objawy candidy czy infekcji grzybiczych, to objawy zależą od tego, gdzie rzeczywiście te problemy występują. Mogą to być problemy skórne, różnego rodzaju skórne, jakieś tam powiedzmy łupieżowe, czy po prostu schodząca skóra, sucha skóra. Mogą to być problemy z paznokciami, właśnie grzybica paznokci, tak, która też dosyć często występuje, szczególnie u stóp, ale mogą to być też objawy górnych dróg oddechowych, gardła, ust. No i oczywiście problemy jelitowe, ale też po prostu taka systemowa całego ciała candida, tak? Więc objawy mogą być różne, mogą to być też oczywiście złe reakcje na niektóre produkty w diecie, jak cukry, czy po prostu większe pokarmy, tak, że po nich się czujemy gorzej, czy też po na przykład produktach z cukrami prostymi nasilają nam się objawy na przykład skórne, czy jelitowe, czy inne. Jeżeli chodzi o standardowe leczenie, to oczywiście tutaj lekarz kieruje takim leczeniem i na przykład bardzo często flukonazol czy nystatynę się przepisuje, które też są pod tym względem dosyć skuteczne i często te problemy nam pomagają, tak? Wspomagają leczenie tych problemów. Pod względem metod dietetycznych i suplementacyjnych, pod względem diety oczywiście poleca się unikanie cukrów prostych, produktów przetworzonych, jak w większości też chorób, tak naprawdę chorób chronicznych, żeby dieta była po prostu nieprzetworzona, naturalna, bogata w owoce, warzywa i tak dalej. Chociaż owoce oczywiście też nie te mocno cukrowe i na pewno nie w postaci soków czy jakiejś tam bardziej przetworzonej. Ale też często zaleca się ograniczanie ilości węglowodanów do jakiejś konkretnej liczby, na przykład 150 gramów, no to już jest na pewno kwestia indywidualna, jaką ktoś, kto ma aktywność i tak dalej. Ale ja nie polecam tutaj diety ketogenicznej w kandidzie, bo to też często czy czasem jest stosowane, czyli całkowita eliminacja węglowodanów i wejście w ketozę, ponieważ candida jak najbardziej ciałami ketonowymi też jest w stanie się tutaj odżywiać, dlatego też ketoza w infekcjach grzybiczych no raczej nie jest polecana. I dieta oczywiście ograniczająca węglowodany jak najbardziej może być, szczególnie produkty przetworzone, ale ketoza nie. No i jeżeli chodzi o tutaj leczenie suplementacyjne, do tych suplementów pod względem Candidy trochę jest, tak? Resveratrol ma bardzo dobre badania pod względem właśnie candidy, oczywiście probiotyki i różne też suplementy oczywiście wzmacniające odporność, bo też jest też to jeden z naszych celów podczas właśnie wspierania się w walce z candidą jest wzmocnienie odporności. Na pewno alicyna jako wyciąg z czosnku, berberyna często jest stosowana. Oprócz tego na przykład laktoferyna, sam czosnek, tak, jako czosnek taki zwykły, czy ekstrakt z czosnku, który też działa silnie przeciwgrzybiczo i przeciw tutaj candidzie. I na przykład też olejki eteryczne, na przykład olejek z drzewa herbacianego, czy inne olejki eteryczne. I no tutaj taka terapia połączona plus dieta, plus oczywiście styl życia, który jest tutaj mega ważny, czyli podstawowe zasady biohackingu, wysypianie się, aktywność fizyczna, redukcja stresu, po prostu wspieranie odporności w naturalny sposób poprzez styl życia, co jest najważniejsze, będą tutaj takimi kluczowymi kwestiami właśnie pod względem candidy. No i jeszcze pod względem diagnostyki tutaj warto wspomnieć, że moim zdaniem najlepszym testem jest dearabinitol z moczu, ale można też wykonać badania na przykład kału, czy też przeciwciała po prostu na candidę, czy na inne tutaj infekcje bakteryjne, grzybicze, w zależności od tego, jakie podejrzewamy, to też jak najbardziej warto skonsultować się ze specjalistą w zależności od tego, co nam dolega. Tyle w tym odcinku, dzięki, do zobaczenia wkrótce.